Kuba cały czas nie daje za wygraną. Przyczepił się jak rzep.
Ja to bym chciała, żeby się tak do mnie przyczepił.
Przestań. To jest facet masakra. On cały czas usiłuje przemówić Piotrkowi do rozsądku, że ja niby jestem w to zamieszana. Błagam. Uff, już chciałabym, żeby było po całym tym ślubie. Mam cały czas złe przeczucie, że nie wiem, że coś się posypie, że Kuba coś wymyśli, że urobi Paulę. Nie wiem.
Ale czym ty się denerwujesz? Przecież nasz pączuszek dzisiaj ląduje w ramionach gorącego Hiszpana. <laughs>
Pamiętaj, odwiedzisz ją na lotnisko i dopilnuj, żeby wsiadła do samolotu.
Mhm. Tak jest.
Muszę sprawdzić, czy coś nie kombinuję. Mogę z twojego zadzwonić?
Okej, dzwonię.
Halo, Pauluś? Cześć, to ja, Sylwia. No i jak tam mija życie, kochana, co? No, wszystko w porządku? Bardzo chciałam ci podziękować za to, co wczoraj dla mnie zrobiłaś. Naprawdę jestem ci mega wdzięczna. Nie no, co ty, nie śmiej się, to jest radio. Pauluś, no nie pójdziesz do więzienia. Kochana, no. Lepiej mi powiedz, jak tam przygotowania do wyjazdu.
Sylwia, co mi po gorących Hiszpanach? Powiedz mi. Mhm. Tylko że ja nie mam do czego wracać, rozumiesz? Pewnie, łatwo ci mówić, to nie ty zrobiłaś z siebie kretynkę. Dobra. Dobra, Sylwia, kończę, bo muszę ogarnąć tutaj ten bajzel. Tak, wieczorem czekam na Zosię, pa.